Cześć i witajcie. Jest siedemnasta dwadzieścia, o sorry, światło. siedemnasta dwadzieścia siedem. Chciałem, chciałbym powiedzieć cześć, witajcie w kolejnym złomowym odcinku. Ale już wróciłem i co kupiłem? Nic nie kupiłem. Za to bajerka była piękna. Eee, z kumplami dwoma. Pozdrawiam was serdecznie. Mm, wstawię to gdzieś, żebyście też zobaczyli, że wiecie, no, można jechać, można przyjechać kilka złomów i można nic nie kupić. Nie zawsze jest Dzień Dziecka. Mm, no, <laughs> także taka krótka wstawka. A za chwilę podejrzewam, że wrzucę jakiś odcinek z jutra. Jutro może będzie lepszy dzień, bo jutro też jest dzień. Także no cóż, trzymajcie się i cześć. Cześć i witajcie w kolejnym złomowym odcinku. Dawno mnie tu nie było. Kosiareczka, silnik spoko. Zaraz zobaczymy, czy ma kompresję. Jak tam z olejem? O, patrzcie. Nawet nie czarny olej. Zaraz ją tu sprawdzimy. O, paliwo jest. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, nie będę, nie będę z wami szarpał, bo jedną ręką to średnio. Później wam dam znać, co i jak z nią jest. Dobra, ta kosiareczka to tak średnio, ale kręci się. Hulajnoga elektryczna. Kiedyś też taką wytargałem. O, akumulatorów już nie ma. Czekajcie, stuwatowy silnik. A nie pamiętam, czy tego ostatniego to nie znalazłem, to było pięćdziesiąt wat. Właśnie, kurde, nie pamiętam. Nie pamiętam. Co tu jeszcze? Co tu jeszcze? Spalony znak. Chyba też średnio. Butla po helu. Jakaś, jakaś machineria rolnicza. To chyba służyło z tyłu, jak się sieje, to chyba to zagrabia? Redlicy? Nie wiem. Nie chcę się wypowiadać, bo pewnie jakąś głupotę teraz palnąłem. Prędki, nie prędki. O, to była spawarka stara, no. Patrzcie. Jeszcze z tym przesuwnym transformatorem. O, to stare cuda i dzieje. Dobra. Rozłączę się, przejdę to tam i zobaczymy, co tam dalej jest. Dwa niegłupie tematy. Pierwszy. Spoko skrzyneczka, stara. Tylko że Tego nie zauważyłem wcześniej. Ach, ach, ach. I drugi temat. Ale to też czekajcie, bo też muszę tam przejść. To jest ten drugi temat. Pelikan. W sumie kolega go miał brać, ale się rozmyślił. I ja się zastanawiam, czy warto, czy nie warto. W sumie brakuje tylko siodełka. A tak to to nawet kompletny. Może, może. Może się opłaca, nie opłaca. Nie wygląda tak źle. Znowu Bóg wie, ile pracy też by nie było. A chyba się skuszę. Czy zobaczymy, jak tam luzy. O, w normie. A tył nic. A przód? Dobra. Z przodu luzy. Z przodu opona raczej taka zgonowa. Tu jeszcze na klasyk by obleciał. Kurde. Nie wiem, nie wiem. <laughs> Będziecie się pewnie śmiać. Marudzę, marudzę. O, dzwoneczek dzwoni. Dobra, to biorę. Przekonał mnie. Także łyk, pelikan. Nie, nie. Dzwonek do... A, widzicie. Dzwonek do naprawy. Nie, chyba wezmę tego pelikana. Już się takie nie zdarzają. Mhm. Chciałem wam pokazać to cudo. Wiertarka stalowa, kolumnowa. Lata, myślę, trzydzieste. Coś takiego. Ciekawa konstrukcja. Tutaj pewnie fruwał stół na tym łańcuchu. Tym się pewnie go podciągało. To było raczej wrzeciono. Z jakimś, nie wiem, coś tam może olej był, coś smarowane. Tutaj pewnie były jakieś przekładnie. No tutaj napęd na pas płaski. Także no, z os-, osłonką z tyłu. Tu jakieś wajchy. Może do opuszczenia. Może do złączenia napędu. O, może prędzej. Także wiem, że wygląda to strasznie, <laughs> jak z rzeki. Ale sama konstrukcja, sama maszyna ciekawa. I bardzo ciężko, bo jak próbowaliśmy dźwigać, to myślę, że tak około dwieście kilo lekko. Także taka, taka ciekawostka. Hmm? No, dobra, lecimy dalej. Kurde, właśnie wrócił, <clears throat> właśnie wrócił z wagi. jedenaście kilo to waży. pięćdziesiąt złotych prawie. Hmm. Chyba się zastanowię, bo lepsze chyba są na Allegro w całości.
Także zachomikuję go tu, a przemyślę temat, bo trochę jednak waży ten pelikan. Szkoda, szkoda. Ale kurde, naprawdę w lepszym stanie widziałem na necie. Szkoda. O, piła z wałkiem. Nie widziałem jej wcześniej. Cicho. No, no spoko. Wałek przykręcony? Przykręcony. To może, jakbym tu wrócił, to będzie siedemnastka, dziewiętnastka. To może wałeczek bym szarpnął? No, no. I tu jeszcze temat, ale to taki bardziej ozdobny, jak ktoś preferuje. Jakaś coś na lampę, coś takiego, to chyba na buty. I tam też jakieś ozdobne. Ale to raczej takie. Hmm, dwie tony. Mhm. Miedziucha wyleciała. Hej. Sorry za hałasy, ale wszyscy rzucają. Patrzcie, ile kluczy. Właściwie to made in Poland wszystkie. <clears throat> Albo dziewięćdziesiąt procent. Nie bardzo moje klimaty, bo już chyba wszystkie mam komplety pobrane. Ale musicie mi napisać, czy ktoś by w ogóle był nimi zainteresowany. Wtedy będę zbierał takie komplety. I może coś się, coś się urodzi fajnego. No, jeszcze jakiś widziałem, jeden. No, także jest coś jest. Nawet z tych kluczy. Hmm. I tu jeszcze jeden fajny temat. Obok w sumie był. Siatki zbrojeniowe. Tak na oko. Metr na metr, osiemdziesiąt na metr. Także do domu, że nie, ale do budowy hali czy coś, to super sprawa. A tego jest dość dużo. O, nawet mniejsze kawałki. A, to. Także fajnie. Jak będę coś budował, to, to wiadomo, skąd wezmę drut. Łohohoho, ale biała dama. <laughs> Takie chyba na kwiatki, nie? To musiał stać cały dzień. Cały czas, nie cały dzień. Na polu, kwiatkami obłożony. Oprócz tego kupa, kupa, kupa złomu, ale Ale nie widzę nic ciekawego. Chyba że wy coś jeszcze dojrzycie. Ja właśnie, kurde, nic. A, jeszcze wam mogę tłumiki, kolektory pokazać. O, to chodźcie ze mną. To wam mogę pokazać, bo to jest ciekawe w sumie. To jest ciekawy temat. Od czego to będzie? Kolektor dolotowy. Cholera wie. Ogólnie dużo nierdzewki. Coś sportowego latało to, no. Ale kolektor, kolektor fajny. Nie wiem, może ktoś poznaje? Strasznie ciężki. No i tu jeszcze jakieś takie wydechy, nie wydechy. Inne cuda jaja. Coś dla fanatyków starych maszyn i maszynek do mięs. To są maszynki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tam jest ósma. Tu jeszcze dziewiąta. I stare maszynki do mięs. Jeszcze jakieś stare żelazka. Ta maszynka jest taka duża. Mm, kawał maszynki. Tam są jeszcze dwie. Tam gdzieś jedną widziałem. Także. Także tego. Hmm. Pięć dyszek za tego ERBAUERa. Hmm, powiem wam, wziąłem. Tak się zastanawiałem, brać czy nie brać, ale, ale wziąłem. Szerzej wam powiem w podsumowaniu, dlaczego. Jeszcze przed podsumowaniem chciałem wam coś pokazać. Nie to, nie to. pięćdziesiąt dziewięć kilometrów machnąłem dzisiaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem złomów. Siedem <laughs> złomów i gdyby nie ten ERBAUER, to pilarka to... No, pustka. Pustka by była. No ale takie, takie dni też są. Także nie ma co marudzić, trzeba jeździć i kombinować i szukać. No. Eee, co? Podsumowanie. Lećmy. Patrzcie, co wytargałem za cenę. Za pięć dyszek. Aluminiowe. Czyli praktycznie w cenie złomu. jedenaście czy tam trzynaście kilo ważyło, nie pamiętam dokładnie. Sorry za hałasy, czekajcie.
Zablokujemy sobie. O. Co jej dolega? E, to pewnie coś przy transporcie pewnie pękło, tak mi się wydaje. Ale ramię samo w sobie nie jest pęknięte, bo to jest tylko jakby osłonka. I tam jednocześnie wyleciało... Aha, to muszę podnieść. No to dobra, to za chwilę. E, no co, zobaczcie sobie. Piła erbauera. Stara, bo stara z tego co patrzyłem, ale na tarczy dwieście pięćdziesiąt cztery. E, ładnie wygląda z laserem. Tutaj ktoś tylko wtyczkę bezczelnie obciął. Jakiś kradziejok. <laughs> E, no fajnie wygląda naprawdę. No. Włącznik jest. Wszystko jest. Silnik jest. Odbezpieczę ją. O, teraz będzie widać, co jej dolega. Tutaj wyleciało całe koło zębate. No nie wyleciało. Ktoś musiał zacząć majstrować coś przy nim. Może się silnik w takim razie spalił. No ciężko powiedzieć. Myślałem, że po prostu wiecie, wyleciało, a to jednak było przy, przykręcone. No i to jest odkręcone, ale to wiecie, to jest nie problem. Piła generalnie kompletna. Oprócz tutaj, ojejku. Ojejku, oprócz tutaj tego, tu się zmienia kąty. To fajnie też się zmienia kąty. To akurat dość prosto, bo to od czoła się zmienia. O, dobra, lewą ręką, o, poszło. Też kąty, to można wyciągnąć całkowicie. O, to można całkowicie wyciągnąć. Dać dużo, dużo dalej. Wtedy prowadzić sobie deski. E, znaczy prowadzić, no, mieć jako podpórkę pod deskę prowadzącą. Także to też jest fajny, fajnie pomyślane. To całkowicie tutaj, o, poszło. To całkowicie tutaj może wyjechać z ogranicznikiem. Jak się wyciąga ogranicznik? <laughs> No dobra, bierzcie na słowo, z ogranicznikiem. Yy, tutaj jest mocowanie deski. To też powinno być mocowanie, ale wyleciało. Tam kąty, jak już mówiłem. No fajna piła, fajna pilarka, ukosowarka, jak to zwał, tak zwał. Myślę, że w tych pieniążkach pięć dyszek, jedenaście kilo albo trzynaście, już nie pamiętam dokładnie. Tyle to ważyło. Mi się wydaje, że jakby jak się nie będzie dało uratować, to z racji tego, że to jest wszystko aluminium, przynajmniej tak mi się wydaje, aluminium czy znal? Nie no, może nie aż taki hardcore, że to by był znal, tylko może to aluminium. No stół ten, co jest frezowany, to wygląda na aluminium, a tu co pękło, Kurde. Sorry, brakło mi miejsca. Generalnie chciałem powiedzieć, że udało się to kupić. W sumie bez ryzyka, bo bałem się, że wiecie, że będzie stawka. Czemu się nie chce zablokować? Oj, aha, tutaj musiało stanąć. O. Bałem się, że będzie, wiecie, stawka, nie wiem, tam aluminium u mnie w skupie. Za aluminium w sprzedaży, nie w skupie, krzyczą dwadzieścia dwa złote, więc bałem się, że będzie te trzynaście kilo razy dwadzieścia dwa złote. Myślę, o kurde, to niech już zostanie na tym złomie. No ale chłop, nie wiem, czym z lenistwa mu się nie chciało ruszyć, czy miał dobry dzień. I mi to za to powiedział pięć dyszek, także fajnie, fajnie. Bo pięć dyszek to według mnie warto, warto zaryzykować. Może się uda wymienić to wszystko, może nie. Pięć dyszek to warto. Zawsze można z powrotem oddać na złom i, i wyjść na zero. Także, także dość fajnie. No i cóż, taki dzień. Nie spodziewałem się tego jeszcze na tamtym złomie, no ale jak już siadło, to już nie będę marudził. I cóż, yy, no, do zobaczenia. Nie wiem, jutro, może pojutrze, czas pokaże. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.